Cześć, z tej strony MrMarcinSX, a dzisiaj pokażę bardzo prosty poradnik, jak odtworzyć kopię zapasową swojego świata. Jest to dostępne od wersji 1.4.1, 1.4.2. Więc wchodzimy na tryb jednoosobowy, czyli single player i bierzemy świat, klikamy odtwórz. I to jest kopia. Wybieramy jaki tryb, taki sam, pewnie. Tutaj się wyświetla seed. No i tworzymy. I mamy to samo. Tak. No, to samo zaraz. Adventure. No i chyba to było na tyle. No to na razie, MrMarcinSX.